Cześć, witam was serdecznie z tej strony Demo i zapraszam was na kolejny materiał z Darkest Dungeon. Słuchajcie, to jest taki króciutki wstęp, ponieważ chciałbym tylko wam powiedzieć, że ta wyprawa będzie wyjątkowo rozbita na dwie części, z tego powodu, że zabrała naprawdę bardzo dużo czasu, znaczy trwała bardzo długo po prostu, a poza tym nie zdążyłbym tego wszystkiego zmontować i wyrenderować przed moim wyjazdem, bo jeżeli to oglądacie w niedzielę, myślę, że tak to powinno się pojawić, to trwa teraz charytatywny stream. Ja jestem, słuchajcie, przez całą, cały weekend tak naprawdę poza domem i po prostu nie zdążyłbym tego przed wyjazdem ogarnąć wszystkiego. A chciałem, żebyście ten materiał jeszcze dostali sobie właśnie na weekend. O charytatywnym streamie oczywiście wszystko możecie się dowiedzieć na moim Facebooku, na który was serdecznie zapraszam. Link macie w opisie. Serdecznie zapraszam w ogóle też na stream, bo będzie naprawdę mega zabawa. Wszystko startuje o godzinie dziesiątej i kończy się o godzinie dwudziestej drugiej. Także raz jeszcze zapraszam. W linku, znaczy w opisie też znajdziecie oczywiście promocję aktualną na G dwa. Też serdecznie polecam. No i cóż, teraz nie przedłużam, ponieważ to miał być tylko taki krótki wstęp. Przejdźmy już teraz może do e, prawowitego odcinka po prostu Darkest Dungeon. Okej, słuchajcie, podjąłem decyzję a propos Wolfa i no myślę, że to będzie najrozsądniejsze rozwiązanie tej całej sytuacji, to znaczy wysłanie na pewną śmierć ekipy, która ma pierwszy, drugi, pierwszy i drugi poziom, dlatego że ci na piątych i szóstych levelach nie mają, w zasadzie nie ma postaci takiej pełnej, nie? Nie ma postaci, która ma zero stresu na wysokim levelu, e, która ma jednocześnie najlepiej ulepszony armor, broń i skille. Nie ma takiej postaci, nie chciałbym za bardzo ryzykować, także po prostu zapełnimy sobie e, jedno miejsce dodatkowe na cmentarzu, wyślemy sobie was tak tylko się upewnię, że nie macie żadnych przedmiotów. No i zobaczymy, kto padnie. Ja obstawiam w sumie, że będę miał pecha i zginie kapłanka, albo zginie awanturniczka. Coś tak czuję, że któraś z tych postaci padnie. Ale co takiego się wydarzy, no zobaczymy. Musisz walczyć z bezlitosnymi bandytami wśród walących się budynków i rozszalałych płomieni. Nie jest to łatwe zadanie. Odwrót będzie skutkował śmiercią jednego z bohaterów. To jest dokładnie to, o czym mówiłem. Także cóż, wejdźmy, no i zobaczmy, kto będzie miał tego pecha. Jedna łopata symboliczna, jedno lecznicze zioło. To jest wszystko, nie możemy tego nawet sprzedać, także słuchajcie, od razu ruszamy, bez żadnych zapasów. No i zobaczymy, co takiego się będzie tutaj działo teraz, no i kto tak naprawdę zginie. No bo co się będzie działo, to po prostu wejdę i od razu wyjdę stąd, nie? <laughs> To jest dobre, że można w sumie polec i nie ma żadnej większej konsekwencji poza jedną śmiercią, choć tak naprawdę jedna śmierć postaci to już jest bardzo dużo. To jest naprawdę bardzo dużo. <laughs> Cześć, e, Ragif, witam serdecznie. Cześć, również magiczne. Dobra, słuchajcie, nie ma co przedłużać. W ogóle te podziemia są dla mnie za trudne. No, ja się nie dziwię. Te podziemia są dla mnie za trudne, te podziemia są dla mnie za trudne, te podziemia są dla mnie za trudne i tak dalej, i tak dalej. E, mapka jest e, porówno z tych stron, to się chyba jakoś tak szło, pamiętam, na górę i tam on już będzie. E, to jest krótkie, no ale szósty poziom doświadczenia, więc słuchajcie, wychodzimy stąd. Jedna osoba zginie. Jak myślicie, kto to taki będzie? Jestem, no, bardzo ciekaw tego w sumie. Zobaczmy. Tak, ktoś musi poświęcić swoje życie. No, dawno nie było takiej nieudanej wyprawy, aż <laughs> dwadzieścia pięć na plusie. Dobrze, warto było to zrobić. E, zobaczmy, Mesak poległ. Czyli nasza hiena cmentarna. Hiena cmentarna po poszła na cmentarz. No, codziennie ładnie tutaj trafiłeś. E, czyli w sumie zostały nam postaci dość niezłe, myślę. Mamy drugi poziom. Wróćmy sobie do miasta teraz.
<laughs> Jesteś okrutny. No, czasami trzeba, ta gra tego wymaga trochę.
In truth, I cannot tell how much time has passed since I sent that letter.
E, dobra, wrócili nam teraz... E, a nie, nie wrócili ci jeszcze bohaterowie. E, jeszcze się cały czas tutaj leczą i od-, odpoczywają sobie. Tutaj. Mamy ich. E, no i teraz tak, chętnie bym wysłał kapłankę na to, żeby, no nie wiem, czy do szulerni to jest najlepszy pomysł, w sumie z kapłanką pójść. Pójdziemy sobie do sali pokutnej na samobiczowanie, żeby ten stres troszkę zredukować. E, I teraz tak się zastanawiam, bo moglibyśmy pójść na przykład na Baba Jagę na niskich poziomach, znaczy na niskich poziomach, na tych, co mają czwarty poziom, tylko że tutaj byłaby udręka jeszcze, to jest masochizm, nie? Utrwalone na pewno. Tak, to jest udręka, masochizm. Więc moglibyśmy teoretycznie tutaj zrobić jakąś um, ekipę, nie wiem, czy ona by się nawet nadawała na Baba Jagę, szczerze mówiąc, e, ale może bardziej rozsądnym wy- wyborem byłoby pójście na jakąś wyprawę na weterana, na czempiona w zasadzie. <laughs> Nie, nie do najmroczniejszego lochu, choć wygląda to bardzo, bardzo ładnie, e, bardzo zachęcająco, ale raczej sobie takie coś odpuścimy. Tu mamy średnią wyprawę, czempion, piąty poziom, e, wzmacniający czosnek, odporność na zarazę, odporność na krwawienie, odporność na choroby. Szczerze mówiąc, byłby to przedmiot na sprzedaż, więc szczerze nie byłoby to złe. Myślę, że moglibyśmy sobie na coś takiego pójść. Więc szybko postaram się jakąś ekipę tutaj zrobić, no to wiadomo, badaczka, bo zatoka. E, myślę, że się nawet dobrze powinna sprawdzić w tym miejscu. Tu mamy czwarty, czwarty, tu jest trzeci, czwarty, natomiast ty masz znacznie więcej stresu, więc plus nie masz już maksymalny poziom, więc myślę, że byśmy wzięli Nowika, żeby on sobie ten poziom chociaż troszeczkę do góry popchał. Mm, także tutaj będziesz się oczywiście zmieniać z naszym healerem. E, jeżeli chodzi o healera, to mamy też o tyle problem, że możemy już was sobie dać według levelów, e, że ci sobie odpoczywają, tu się leczą, więc po prostu spróbujemy z okultystą coś tutaj zdziałać ciekawego. Zobaczymy, czy, czy się uda, czy to będzie miało jakiś większy sens. No i chyba Supreme pójdzie na pierwsze miejsce, ewentualnie Nanaki może pójść. O, to. Choć to... No dobra, powiedzmy, powiedzmy, że może sobie pójść. Okej, spróbujmy. Um, więc tak to wygląda. Tutaj byśmy mieli... Znaczy, bo ta postać nic nie zyska tak naprawdę. <laughs> No, będzie dobrze. E, tutaj wypadałoby też te skille oczywiście jakoś wykupić sensownie, więc moglibyśmy na przykład kołnierz... Aha, kołnierz nekromanty mogę sprzedać. E, odporność na zarazę... Okej, to moglibyśmy sprzedać w zasadzie. I przeznaczymy troszkę teraz złota na to, żeby naszego oprycha ulepszyć. Te skille chociaż z tej gildii mu trochę podbić, nie? Bo to <clears throat> trochę żenująco <laughs> wygląda aktualnie. No, to przypominam, że znerfione, także tak sobie to będzie wyglądało tutaj. Strzał z bliska, strzał rozpryskowy jest nieustawiony, byśmy sobie wzięli coś takiego. Na razie, to jest oczywiście to, co mamy ustawione. Choć nie, ja mam strzał rozpryskowy tutaj jeszcze, ale na razie nas nie stać na to, żeby go dawać dalej, także sobie to zostawimy. Jak nie pójdę wyprawę to gdyby na jakiego badaczkę, zaraz bonuli badaczki. Nie, będzie dobrze, zobaczysz, będzie, będzie w porządku. Nowik sobie poradzi, na pewno. Będzie w porządku.
Ja tak patrzę pod kątem odpoczynku. On ma zapobiegającym statystykom, tylko stres nam zwiększy, no ale dobra, myślę, że to w miarę i tak nie jest takie, takie aż złe. Zdejmiemy wszystkie błyskotki z innych postaci, dajmy sobie jak zwykle tutaj najpierw coś na heal. Czyli tak, głowę Juni, żeby zwiększyć zdolności lecznicze dla tej postaci. Co więcej, e, wzięlibyśmy, myślę tutaj na uniki, na szybkość postawimy troszeczkę. To będzie raczej dobre, chyba że na szybkość i na uniki to też jest niezły przedmiot, tylko że odporność na ogłuszenie i przesunięcie tam z, mm, obniża. Więc może pozostaniemy po prostu przy tym. Także temat naszego kultysty mamy załatwiony. No, to jest po prostu trofeum, którego sprzedać nie możemy niestety. Jest z bossa tego, którego ostatnio zabiliśmy. Minus dwadzieścia do obrażeń stresu. Bardzo fajny przedmiot, szczerze mówiąc. I nawet się zastanawiam, czy bym go nie chciał wziąć sobie. Na przykład dla ciebie i podbiłbym trochę tylko ci... O, właśnie to. Bo to plus piętnaście do obrażeń od stresu, a to będzie nam redukowało, więc będziemy mieli nawet minus pięć procent do obrażeń od stresu takich stałych, jakie będziemy przyjmować. To będzie super. Plus celność, piętnaście celności walki dystan-, biegłości walki dystansowej, plus dwadzieścia procent szans do wywołania zarazy, plus czterdzieści procent szans do ogłuszenia. Chyba że... Um, właśnie nazwę piątego poziomu pancerza Nakiego. Wilcza skóra. <laughs> Krosis, przyglądaj się. Chyba żebyśmy wzięli coś innego, na przykład czterdzieści procent szans do wywołania zarazy kosztem czterech punktów zdrowia, plus mielibyśmy jeszcze większą redukcję stresu. Myślę, że to nawet jest lepsze, bo głównie tutaj stawiamy na zarazę, więc dwie postaci mamy załatwione. Spróbujmy teraz tutaj, tu raczej klasycznie spróbujemy rozegrać to, czyli po prostu postawimy na rękawice awanturnika, jeżeli jesteśmy na pierwszym miejscu, bo starać się będziemy naprawdę zachowywać tą pierwszą pozycję. Oczywiście no wiadomo, że mamy ten strzał z bliska w razie co, żeby tam móc doskoczyć, odskoczyć później. Czasami w niektórych sytuacjach to się przyda, mimo tego, że to może się wydawać, że jest sprzeczne jakoś. I co dalej? Wzięlibyśmy sobie... Hmm, na ciebie chyba w, w biegłości walki dystansowej byśmy podkręcili, bo te strzały jednak mimo wszystko robią fajną robotę. Ewentualnie byśmy podkręcili tobie obrażenia po prostu. Dobra, to może zrobimy tak. Dla cie-, dla ciebie na razie dalibyśmy osiem uników, minus sześć do celności biegłości walki dystansowej. Nie dziękuję bardzo <laughs> za takie coś. To damy po prostu słoneczny pierścień do zwiększenia obrażeń, bo często mamy po prostu rozpalony mocno. Wszystko i tak tobie to damy, a tutaj puścimy obrażenia plus dwadzieścia do stresu. To może być dość mocne, szczególnie, że ty masz już tego stresu troszkę. Także jest to, powiedziałbym, bardzo ryzykowny <laughs> przedmiot. Może po prostu zwiększymy sobie... Nie, nie, nie. Po co? Po co? Uniki sobie zbijemy. Hmm. To też dość ryzykowne. Dobra, spróbujmy może z tym stresem w takim wypadku.
Albo kurde, pójdziemy na celność. Okej, pójdziemy na celność, bez, bez stresu. No dobra, e, masz tutaj oczywiście to, no wiadomo, że nie ulepszone niestety, no ale tak to jakoś na razie wygląda. E, I teraz tak, kupimy sobie jak najwięcej tego prowiantu, <clears throat> mimo tego, że to jest no średnia wyprawa, ale to jest czempion, więc zawsze warto mieć trochę na wyleczenie się jakieś ewentualne. Nie wiem, czy dwa klucze to nie jest trochę za dużo. Weźmiemy sobie szesnaście pochodni. E, co więcej, no leczniczych ziół by wypadało troszkę dokupić, nawet nie wiem, czy nie trzy, czy trzy by nie były ok. Jedną wodę święconą moglibyśmy wziąć, tak w razie co, po prostu na użycie i chyba to byłoby tyle. Jeżeli macie jakieś zastrzeżenia, jak zwykle standardowo, to piszcie. Coś można byłoby tutaj zmienić jeszcze. Można faktycznie kupić jeden bandaż, tak naprawdę w razie co, no bo to mamy okultystę w końcu, oczywiście kapłankę, znaczy badaczkę zarazy może zdejmować krwawienie, awanturniczka może z siebie zdejmować krwawienie. No ale mamy dwie postaci, które będą zawsze, nie że przeciwnicy mogą nas zatruwać, znaczy wykrwawiać tak naprawdę, ranić mocno, no to jeszcze sami się możemy przez okultystę, nie? Więc kto wie, czy w jakiejś kryzysowej sytuacji jeden bandaż by się nie przydał. <laughs> Szczerze mówiąc, więcej łopat. Eee, no, myślę, że powinno być ok. Sprzedaj awanturniczkę. No, także chyba, chyba byłoby już wystarczająco. Myślę, także słuchajcie, spróbujmy wyruszyć. Eee, dobra, z takimi przedmiotami jak mamy. Niech będzie. Będziemy musieli też wy- wyruszyć na jakiegoś bossa w końcu. Znaczy w końcu, no bo ostatnio walczyliśmy z bossem, ale tempo troszkę spadło tych bossów. Ja, no, ja wiem, że oni nie są może jakoś specjalnie opłacalni tam dalej.
The smell of rotting fish is almost unbearable.
O Jezus Maria. Cóż za rozstawienie lochu. No, w takim wypadku to jest najlepszy początek lochu w historii. Ja nie mogę. Najlepszy początek ever. Bezdyskusyjnie najlepszy start w historii. Jakby to można powiedzieć, darmowy gold, tak? Pierwsza kratka i kolekcjoner. Jezus Maria. Okej. Przywołanie kolekcji, ale już sporo zdrowia stracił. Przywołał sobie dwóch oprychów i ja pierniczę, no to jest naprawdę ostro na mnie wnerwiony ten kolekcjoner. Nie jestem do końca pewien, czy chciałem teraz go bić, czy może oprycha. Hity, jakie będą we mnie zaraz wchodziły, to będą, to będą hity po prostu tego streama za chwilę. Urwanie głowy szesnaście, no ja nie mogę. Już mamy problemy, już mamy kłopoty. Na samym początku. O, pięknie, jeszcze garda weszła. No dobrze, że nie na kolekcjonera w takim razie. I dobrze, że kapłanki nie ma w razie co, bo to jeszcze byłoby mordercze combo. Aż jakbym był kolekcjonerem, to też bym zrobił sobie takiej postaci. Albo bym wziął... Nie, jeden taki na gardę jest dobrym pomysłem, no... Dobra. Można byłoby osłabiać ich. <laughs> Cześć Makin, witam serdecznie. Ale spróbujemy innego rozwiązania troszeczkę. Żeby wyeliminować jak najszybciej tego kolekcjonera. Nie wiem, czy to będzie dobre, czy złe, ale...
Ostatnio się ładnie sprawdzało. Szkoda tylko tego, że... O Boże, właśnie, że on może sobie to ustawić teraz tak. No, to teraz mamy przerąbane. Mm, I wypadałoby coś tutaj zrobić z tymi z przodu. Pokaz kolekcji. No i dobra, jest riposta. I mało stresu w sumie nam nabił tym. Jezus Maria, my też bardzo mało sobie wyleczyliśmy życia. Okej, no dobra, my tutaj zatruwamy konkretnie dalej, bo musimy w końcu coś zrobić też i z tym oprychem, bo w końcu też, jeżeli nawet już kolekcjoner padnie, to tego przecież musimy zabić. Tylko proszę nie bijcie mi op... O kurczę, dobrze. Że nie okultysty, ale strasznie stałe obrażenia wchodzą na razie, bez żadnych mega krytyków. Nie żebym narzekał na to w żadnym wypadku, ale zastanawiające jest to trochę. Dobra, yy, spróbujmy w takim razie tak zrobić. <clears throat> Cześć, Doxin. Czemu ten pan pokazuje, co ma pod płaszczem? No to dobre pytanie.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Pięknie, trzydzieści cztery. Szkoda w takim razie, że tylko awanturniczką nie uderzyłem tego trzeciego. W zasadzie to, no, de facto drugiego, nie? Bo ten był, był chroniony i tak. Dobra, zobaczmy, co tu się takiego wydarzy dalej. Już mamy bardzo mało zdrowia. Wysysanie życia, jeszcze lepiej. jedenaście H P, czy mamy wrota śmierci.
As life ebbs, terrible vistas of emptiness reveal themselves.
Świetnie. I może będzie pierwsza ofiara. To będzie najgorsza wyprawa w historii. Jezu, jak dobrze! Jezu, jak dobrze. Ej, słuchajcie, czy możecie wejść na fanpage na Facebooku? Czy wam on działa? Bo ja nie mam do niego dostępu teraz. Nie wiem, co się wydarzyło takiego. Czy u was się w ogóle strona wyświetla? Takie pytanko mam do was, dość ważne. Czy mógłby ktoś sprawdzić? Będę mega wdzięczny. No nie wierzę w to! A, Mati, proszę, nie spamuj. Raz wystarczy. Czy co? W tej sytuacji moglibyśmy albo go zabić. On ma dwanaście, czy on już w sumie nie żyje? To możemy rozpryskować, żeby chociaż kolekcjonera trafić.
Decisive pummeling.
<clears throat> Dobra, niech tak to sobie będzie. Eee, tutaj mamy w ten sposób. To moglibyśmy spróbować nawet ogłuszenia, powiedzmy. Może wejdzie? No, proszę bardzo, udało się. Nie mam żadnych przedmiotów na zwiększenie szans na ogłuszenie.
Death by inches.
Kolekcjoner na początku, na pierwszej kratce. Ale plus jest taki, że już go dalej nie będzie. <laughs> Przywołanie kolekcji. No i co to będzie? Kapłanka pewnie, która mu da heala jeszcze, co? Ja nie mogę! Dobra. Troszkę mnie teraz zaskoczył swoim ofensywnym podejściem do tematu walki. Ile ma życia? dwadzieścia siedem, dwanaście, no kurde. To jeszcze jedną turę coś tam zrobi. Okej, dzięki wielkie za sprawdzenie. Nie wiem, co jest grane. siedemnaście krytyk, pięknie. Dobra, kolekcjoner, słuchajcie, nie żyje. Nawet jeśli ktoś z nas zginie, <laughs> to kolekcjoner cholera nie żyje. Została tylko jego kolekcja. <clears throat> Niedobita. Jest i krwawienie, dobra. Leczymy się od razu. dwadzieścia cztery, pięknie.
Dobrze, tutaj mamy sporo obrażeń, że nic z tym nie zrobimy. Kontynuujmy naszą robotę po prostu, powolutku. Szkoda z badaczek zarazy nie przyzywa... What? Szkoda z badaczek zarazy nie przyzywa bez... A że? Aha, no, no nie. <laughs> Nie, ale bym przyzywała sobie... Przyzywał sobie... Mi się nawet gra w sumie wstręta nie chce sobie przyzwać, no? Takie jest nielubiane przez wszystkich. Dobra, uleczmy się.
Ringing ears, blurred vision.
Nie wierzę w to. Nie mówcie, że mi zabiją tak z dupy badaczkę zarazy.
The end approaches.
Bardzo proszę, nie róbcie tego. To byłoby... To byłoby straszne. Nie! Jezu! Nie! Heal! O mój Boże. Dobra, dobra, cicho tam.
Slowly, gently.
Będzie dobrze.
This is how a life is taken.
Dobrze się zapowiada. Podwójne wrota śmierci po pierwszej walce. Genialnie wręcz. Najgorsze jest to, że ja muszę się wyhealować trochę. <laughs> Minimalnie chociaż. <laughs> No nie, co to jest za heal? Okultysto. Masz urwaną głowę przez to, no jest jeszcze gorzej. Dobra, nie, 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 nie. O Boże, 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 Boże. Dobra, bo on zginie, przestawmy się po prostu. Zabicie go byłoby teraz głupie. Eee, weź tutaj podlecz go chociaż troszkę. Też się podlecz troszkę. Odpoczynek chyba sobie zrobię, no ale kurde, po pierwszej walce. No, zapowiada się jeszcze ciekawiej niż poprzednie wyprawy. Czy mogę dostać okultystę? Nie mogę.
Great is the weapon that cuts on its own.
Dziękuję, gro. Dziękuję, gro. Dziękuję, gro. Ankietę proszę, kto zginie. <laughs> Słuchajcie, zrobimy odpoczynek w pierwszej walce. Nie, nie, mo nie mogę tu nawet zrobić odpoczynku. Gra przecież na to nawet nie pozwala. O mój Boże. Jest tak źle. Jest tak źle. <laughs> Okej. No ale gorszego początku sobie nie można było wyobrazić, nie? Że tragiczne rozstawienie. Jeszcze kurde kolekcjoner w pierwszej walce. Eee, można by z drugiej strony zaryzykować jeszcze kawałek. A oni mają po trzynaście H P.